Armia droidów separatystów liczyła miliard różnego rodzaju droidów bojowych, ale została powstrzymana przez znacznie mniejszą wielką armię Republiki. Jednak to nie zniszczenie całej tej armii droidów lub podbicie wszystkich światów separatystów zadecydowało o zwycięstwie. Wygraną bowiem zapewnił sygnał deaktywacji wszystkich droidów, wysłany z Mustafar. W związku z tym Imperium miało teoretycznie do dyspozycji miliardy droidów, nie wspominając już nawet o pojazdach naziemnych czy okrętach. Jednak Imperium nigdy ich nie użyło. Zamiast wdrożyć droidy do swojej armii, Imperium postanowiło pozbyć się wszystkiego, co miało związek z separatystami. W tym filmie postaramy odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego? Oczywiście można od razu nieco popsuć zabawę i na pytanie, dlaczego Imperium nie używało droidów, odpowiedzieć, że George Lucas nie miał wówczas takiego budżetu oraz takiej technologii. Ale przejdźmy jednak do samego uniwersum w poszukiwaniu owej odpowiedzi. I na dobrą sprawę, jak zawsze, wszystko kręci się wokół osoby Palpatina. Darth Sidious zainicjował wojny klonów i zaplanował wszystkie swoje ruchy. Stworzenie ruchu separatystów, a więc Konfederacji Niezależnych Systemów, było jednym z nich. Republika potrzebowała poważnego zagrożenia. Wroga, który będzie mógł wyrządzić poważne szkody i siać spustoszenie w galaktyce przez niewyobrażalnie pokaźną armię. Armia droidów produkowanych na potęgę była idealnym wyborem na terroryzowanie Republiki oraz jej światów. Na początku wojny Konfederacja odnosiła szereg zwycięstw, przejmując coraz to więcej planet i zdecydowanie przyparła armię Republiki do muru. Armia droidów separatystów stała się symbolem przemocy i tyranii w galaktyce, której całkowitym ucieleśnieniem był jej lider w postaci cyborga. Generał Grievous był idealnym narzędziem do siania strachu w Republice swoją pokaźną armią droidów. Przez zwolenników Republiki był często opisywany jako abominacja, zabójca, niszczyciel światów oraz architekt zwycięstw Konfederacji. W drugiej połowie Wojen Klonów Grievous w ramach operacji Włócznia Durge'a wdarł się w samo serce Republiki, niszcząc wiele światów i terroryzując całe jądro galaktyki. Przez ten zbrodniczy akt pokazał, że nawet w samym centrum galaktyki nikt nie jest bezpieczny. Zwieńczeniem operacji była inwazja na Coruscant oraz porwanie samego kanclerza. Wszystko to wystarczyło, aby wzbudzić nienawiść do droidów. Dokładnie tak, jak zaplanował Palpatine. Warto wspomnieć, że mieszkańcy galaktyki już przed wojnami klonów żywili głębokie uprzedzenia wobec droidów, a to nastawienie tylko pogorszyło się po wielu atakach Konfederacji na Republikę.
Przykładem takiego zachowania jest Din Djarin, którego wioska została wymordowana przez droidy bojowe separatystów. Przez te wydarzenia Din przez większość swojego życia żywił nienawiść do wszystkich droidów. Drugim przykładem jest scena z kantyny w Nowej Nadziei, gdzie Tripio i Artu zostają z niej wyproszeni. Według George'a Lucasa to droidy, a nie inne rasy istot, są w tym czasie obiektem dyskryminacji w galaktyce. Wracając do Wojen Klonów oraz pozostając przy rasach, droidy nie były jedynym obiektem swego rodzaju oczerniania podczas tego konfliktu. Przyglądając się Konfederacji Niezależnych Systemów oraz samej Radzie Separatystów, można zauważyć, że znajdują się tam przedstawiciele przeróżnych ras, które sprzeciwiały się i walczyły przeciwko Republice, a później Imperium, składającym się w dużej większości z ludzi. A więc mamy tutaj propagowanie nie tylko polityki antydroidowej, ale także ksenofobii w galaktyce. Tak więc, technicznie rzecz biorąc, Imperium mogło wprowadzić droidy do swojej armii, ale byłoby to dość trudne, biorąc pod uwagę, że jeszcze jako Republika przez 3 lata walczyła przeciwko nim. Coś takiego mogłoby spowodować oburzenie i prawdopodobnie masowe protesty, lub co gorsza bunty czy nawet rebelie. Wszystko to było wyborem Palpatina oraz tworzenia jego wizji Imperium. Pytanie, dlaczego Palpatine wolał ludzkich rekrutów, aniżeli miliardy droidów? Pierwszym powodem jest samo Imperium, a raczej sama jego definicja. Głównym celem Imperium nie był wcale podbój i toczenie wojen, a kontrola pokoju w całej galaktyce. Nie było więc potrzeby posiadania wielkiej armii z ciągłym napływem nowych żołnierzy do toczenia ogromnych bitew. A nawet jeśli by Imperium taką armią dysponowało, to z kim miałoby nią walczyć? Największym wrogiem był wówczas sojusz rebeliantów, który ścierał się z Imperium w małych potyczkach lub stosował taktykę zniszcz i uciekaj. Oczywiście Imperium posiadało kilka rodzajów droidów, takie jak droidy serii KX czy mroczni szturmowcy, ale były one tylko elementem uzupełniającym armię szturmowców. Ogromna w tym zasługa polityki imperialnej, której ideały w szczególności były ogłaszane właśnie poprzez wojsko. Wstąpienie do imperialnej armii dla wielu z biednych i dalekich regionów galaktyki było idealną okazją na wyrwanie się z takich miejsc. W grę również wchodzi tutaj lojalność, którą osoby takie jak Tarkin uważały za filar nowego porządku. Ta lojalność była zaszczepiana już od pierwszego treningu rekrutów, którzy już od najmłodszych lat byli indoktrynowani w celu całkowitemu oddaniu Imperium Galaktycznemu. Imperium, posiadając armię składającą się z żywych istot, otrzymuje dodatkowe wsparcie rodzin czy nawet całych planet, przyczyniając się tym samym do rozpowszechnienia idei nowego porządku.
Wsparcie własnych żołnierzy staje się jeszcze łatwiejsze, gdy rebelianci są przedstawiani przez propagandę jako terroryści. Również zamożne i wpływowe rodziny w galaktyce obsadzały wysokie pozycje w imperium, co jeszcze bardziej rozpowszechniało imperialną propagandę wraz z tak zwaną elitarną kulturą ludzką. Oczywiście, to zaszczepienie lojalności w teorii może wyglądać na skuteczne. Jednak jeśli spojrzymy na sojusz rebeliantów, to zauważymy, że wielu ich najlepszych dowódców czy żołnierzy było imperialnymi dezerterami, jak na przykład Wedge Antilles, Crix Madine, Adar Talon, a nawet do tego grona można wrzucić samego Hana Solo. Niechęć do droidów można było również dostrzec wśród imperialnych oficerów. Dlatego też dowódcy imperialni, tacy jak Terinald Screed czy wielki admirał Oswald Teshik, stali się celem wielu obelg i dyskryminacji ze względu na swoją obszerną cybernetykę, która była w rzeczywistości efektem odniesionych obrażeń podczas bitew. Wracając jednak do Palpatina oraz ciemnej strony mocy, w tym miejscu należy zajrzeć do legend i powrotu odrodzonego imperatora oraz jego mrocznego imperium. Z książki Mroczne Imperium, czy poświęconej jej przewodnika, można dowiedzieć się, że Palpatine zamierzał kontrolować całe odrodzone imperium za pomocą ciemnej strony mocy. W ten sposób imperator mógł przejąć kontrolę nad swoją armią lub wydawać z dowolnego miejsca w galaktyce rozkazy. Ewentualne wykorzystanie droidów zniweczyłoby cel Palpatina, jakim była kontrola galaktyki za pośrednictwem tylko i wyłącznie mocy. Coś takiego mógł uzyskać tylko przez posiadanie armii żywych istot. Imperium z wykorzystaniem alchemii Sithów stworzyło nawet kontrolowane przy pomocy ciemnej strony droidy cienia. W rzeczywistości było to połączenie mózgów najlepszych imperialnych pilotów oraz droida, które dzięki połączeniu z ciemną stroną pozostawały w ciągłym kontakcie z Palpatinem. W kanonie podobny Palpatine prawdopodobnie mógł kontrolować Snoke'a, ponieważ jak wiemy z przewodnika ilustrowanego Skywalker Odrodzenie, Snoke nie zdawał sobie sprawy o byciu marionetką Lorda Sithów. Moc łączy wszystkie żywe istoty w galaktyce, a Palpatine dzięki mistrzowskiej biegłości w ciemnej stronie mógł dążyć do kontroli każdej istoty w uniwersum. Dobrze wiadomo, że Palpatinowi nie zależało aż tak bardzo na władzy, jak na dążeniu do stania się coraz potężniejszym w ciemnej stronie mocy. Tak więc ostateczny cel, jakim byłaby kontrola swojego imperium za pośrednictwem tylko i wyłącznie mocy, jest tutaj sensowna. Takie rozwiązanie nie byłoby jednak możliwe z droidami, a Palpatine wolał raczej ograniczać liczbę tych, którzy mogą mu się przeciwstawić. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy przedstawione argumenty was przekonują? Czy być może macie na to inne wytłumaczenie? Napiszcie również, czy bylibyście zainteresowani filmami związanymi z odrodzonym Imperium Palpatina. Zachęcam do subskrybowania kanału oraz zajrzenia na Patronite po więcej materiałów z uniwersum Star Wars. Do usłyszenia i niech moc będzie z wami.